Mój ty cukiereczku, wykąpiesz się w mleczku. Chcesz pięknych wspomnień? Zabieram cię do mnie.
Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła twej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię. Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła twej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię.
Kiedy wstaję rano, w głowie mam siano, myślę już o tobie. Nie wiem, co zrobię, kiedy spać się kładę, ledwo daję radę, piję lemoniadę, z refrenem już jadę.
Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła twej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię. Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła twej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię.
Piszę wiersz o tobie, wiem, że dobrze robię, bo poczytasz sobie, gdy już będę w grobie. Nawet czasem nocą ręce mi się pocą, biegniesz mi z pomocą, ptaszki już świergocą. Marzę wciąż o tobie, nie chcę innych kobiet, zwalczasz moje fobie, chcę cię mieć przy sobie. Gdy do pracy jadę, zjadam marmeladę, piję oranżadę i z refrenem jadę.
Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła twej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię. Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła twej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię. Kocham cię. Kocham cię. Kocham cię.
Plus za to, że nie ma żadnego gadania pod sam koniec. Generalnie sprawa wygląda następująco, że dokładnie dostaliśmy to, czego się spodziewaliśmy. Dokładnie dostaliśmy to, czego się spodziewaliśmy. Miała być nutka, miało być disco polo, miało być Leksiu K W.
Zostawić samego Leksia w teledysku i mamy złoty przebój.
Ale to jest ważne, ważne. W tym teledysku był głównie sheo i była głównie dziewczyna sheo i trochę było tego chłopa, tego, Jezu, jak on się nazywa?
Filquest trzynaście Siema Mandziu, pozdrowisz mnie oraz
Oskarek ten, jak się ten Oskarek nazywa? Nie pamiętam. Zostali samego Leksia w teledysku i mam <laughs> złoty przebój. Nie no, aż tak to nie, ale dziękuję za sto bicików. Czy był Team X D? No właśnie jest teraz. Czaro. To był czaro. Tak, fakty. Actually fakty. Nie no, ja, ja powiem tak. Powiem tak, słuchajcie. Generalnie jak na to, że Le- Leksiu rzeczywiście to robił w jeden dzień i to miało być takie szy- szybko wyprodukowane disco polo, <laughs> to Leksiu zrobił dokładnie to, co miał zrobić i mogło być gorzej. Mogło być gorzej, ale mieliśmy głównie Leksia, było miło, było przyjemnie. Zostawiam łapę w górę. <laughs> Kolejny film, gdzie jest, gdzie, <laughs> gdzie jest głównie Leksiu. Podoba mi się, podoba mi się, podoba mi się kierunek, w którym zmierza ten kanał. <laughs> Nie będę porównywać do Freeza, bo u Freeza to pracowała cała, cała drużyna z tym, cała ekipa nad tym pracowała i wszyscy razem z tym działali. A tutaj widać, że Leksiu działał z tym sam i jak widzieliście, on na większość lokalizacji on też jechał tylko z operatorem i nie miał za bardzo wsparcia u reszty. A poza tym pamiętajcie,
Obiektywny po kolejnym dniu z Teamem X D stwierdzam, że stół robi to specjalnie, żeby pokazać, jaki idiotyzm i gówno można wypromować i jak sterować influencerami pięć złotych.
panie obiektywny, to jest ciekawa bardzo teoria, że nowy Team X może być tylko dowodem na to, że można wypuścić jakiekolwiek gówno na YouTubie, a i tak wypromować ludzi na Instagramie, a później jak się wypromuje ludzi na Instagramie, to oni sobie zrobią swoje własne kanały na YouTubie i będą mega mocno popularni. To jest w sumie prawda i to jest w sumie bardzo ciekawa teoria, e, ponieważ e, ja nie wiem, co się tutaj dzieje. Nie wiem, co się tutaj dzieje. Generalnie nie, niektóre filmy są tak mega tragiczne, są tak mega okropne, niektóre są okej. Ten jest na przykład z kategorii okej. Czy to jest dobry film? Nie. To jest okej film. Czy to jest na tle, na tle całego Teamu X dobry film? To jest zajebisty film na tle całego Teamu X, ale na tle ogólnie YouTube'a to jest okej film, co nie? To jest le- to jest jak Żabka versus Biedronka, tylko bardziej przebojowe. <laughs> Nawet lepsze, bym powiedział. Było, to jest nauczka. Jeżeli kogoś nie było i ominęło go te trzy minuty, my specjalnie czekaliśmy dwadzieścia pięć minut, żeby każdy przyszedł. Jest siedemnasta trzydzieści, ja już streamuję od trzydziestu minut, przepraszam, codziennie od godziny siedemnastej odpalam streama. Kogoś nie było, to szkoda. Było raz.